Dzisiaj pokażę Wam drugi film, co Leon ma w szafce. Ten film pojawi się w ten sam dzień co tamten. Pierwsza rzecz są takie gryzaczki. Są to takie gryzaczki i to są gryzaczki warzywne. Oprócz tego mamy tu jeszcze i to są takie przekąski. Takie bardzo różne. Tu też chyba z tego co pamiętam mamy przekąski. Nie umiem tego otworzyć jedną ręką. Myślałam, też tu są takie przekąski. Oprócz tego mamy tu takie zapinki do hamaczka. Zapasową miseczkę oczywiście. Zioła podstawowe lub uzupełniające. Mi się wydaje, że to są podstawowe. Nie, to są podstawowe, tamte są uzupełniające. Oprócz tego na wybieg ma taką korę, gdzie się wsadza sianko. Warzywne dropsy. Dropsy o smaku truskawki. Marchewkę, suszoną oczywiście. Paśnik. Gałązki jabłoni. Pasternak. Babka lancetowata oczywiście. Tu mam karmę. Ogólnie to jest karma od Vitapolu, ale teraz zmieniam na... Za niedługo będę robiła zakupy na Hipciu i zmieniam ją na Versele-Laga Cavia Complete. Oprócz tego mam jeszcze takie zioła i cztery kolby, które też ogólnie będę zmieniała. I to jest ogólnie wszystko z tej szafki. Ale w tej szafce nie ma jeszcze. Jeszcze siano i na przykład siano z melisą, to jest ulubione Leona. I ogólnie zawsze sianko leży koło Leona klatki. To jest żwirek, a tu jest też jedzenie i ogólnie oprócz tego mam tu worek do sprzątania, zmiotkę, matę łazienkową za małą oczywiście, żwirek i tu też jest to są oczywiście nie pylą się trocinki. Jeśli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, subskrypcję i pa!